Nauka jazdy powraca. Zapinamy pasy i ruszamy. Dwunastu kursantów będzie szkolić niezwykła czwórka. Na Śląsku naukę jazdy poprowadzi ostra i bezkompromisowa Aneta Gniezińska. Na niektóre rzeczy przymyka jednak oko. Urzekający blond anioł na śląskich drogach to nowa instruktorka nauki jazdy, Justyna Kalisz. Tylko czasem pokazuje rogi. Siła spokoju, doświadczenie i niemalże papieski majestat. W Krakowie adepci jazdy będą pod skrzydłami Zbigniewa Chrzana. Za to Łukasz Kmiecik jeńców nie bierze. Jest dowodem na to, że urok i uszczypliwość świetnie idą w parze. Każdy z tej czwórki jest inny, ale wszyscy mają jeden cel – stworzyć kierowcę doskonałego. Bladym świtem instruktor Łukasz samotnie mknie ulicami Krakowa i chyba dlatego ma dobry humor.
Kiedy byłem, kiedy byłem małym chłopcem, he.
Dostał dziś telefon od Zbyszka z prośbą o odebranie go z oddziału ratunkowego.
Cześć Łukaszku, dziękuję ci bardzo, że przyjechałeś.
Cześć.
Czekaj, jakoś się muszę tutaj...
Nie, w sumie nic się nie stało, że mnie rano z łóżka ściągnąłeś.
Sytuacja jest absolutnie kryzysowa.
Czy to skutek ćwiczeń z Quenem w poprzednim odcinku?
Coś ty to zrobił w tą girę?
Drabinka nie chciała współpracować ze mną i rozdzieliliśmy się w powietrzu. Ona na...
Ty mi powiedz, gdzie ja mam jechać po tą Halinkę, tylko nie mów, że do Tarnowa.
Nie no, odbierzemy ją tutaj z dworca. No ale...
Można tu w lewo?
No, chyba nawet musimy.
A trzeba przepuścić kogoś?
A co ty mnie pytasz? Skąd ja mogę wiedzieć?
Ja pierdzielę. Ja, że instruktorem jestem, to nie znaczy, że umiem jeździć.
Wzajemne sprawdzanie? Wreszcie zobaczymy, jak instruktorzy traktują konkurencję.
Ale zastanawiam się, dlaczego my jedziemy lewym pasem.
Bo wszystkich wyprzedzamy, panie instruktorze.
Ty go dogonić nie możesz, nie mówiąc o wyprzedzaniu.
Panie, już pan zjadę. Ja pierdzielaś, pan upierdliwy. A jeszcze żeśmy jeździć nie zaczęli z Halinką. Patrz, co robi. Nie bój, że się hopok przecie opanuje nad sytuacją. Ty spokojnie tymi grabiami.
Zbyszek jakoś nie ufa młodszemu koledze po fachu.
Widzę, że się zdenerwowałeś. Przecież widziałem gdzieś to Tiko, że ja bym go pucnął, to by na Mogilskim wylądował.
Proszę pana, zmartwiło mnie to, że masz niepoprawnie ułożone ręce na kole kierownicy.
Jak to nie?
I bałem się. No oczywiście, jedyne słuszne ułożenie rąk to jest pozycja za piętnaście trzecia.
Wspaniałe.
Łukasz trzyma ręce w dopuszczalnej pozycji za dziesięć druga.
Tak jest, tak jest dla mnie za szeroko.
A dlaczego? No tak, bo ty taki malutki jesteś. Eksploatujesz się w pracy i nie masz regularnych posiłków. To jest, jest chyba. A jak małżon...
No jeszcze muszę, kurcza, dorabiać za pana.
A, widzisz. Ty jeszcze refleks masz. Odgryźć się potrafisz.
No ale znowu Trojanowska chyba śpiewała za darmo nic, darmo nie ma dziś nic.
A to, co mnie podnieca, to się nazywa kasa.
Ciekawe, czy równie podekscytowana będzie Halinka, widząc nowego instruktora.
Widziałeś, jak się zawiesiła? Halineczko, kruszyneczko, ty moja, no.
Witam.
<laughs> Miło cię widzieć. Z dalekiej
Witam.
Witam.
podróży. Dzisiaj, rozumiesz? Zamiana będzie.
Przed Haliną pięćdziesiąta piąta godzina jazdy. Zbliża się koniec jej drugiego już kursu, a ona ciągle myli biegi i nie rozróżnia znaków. Może Łukasz coś na to zaradzi? Zbyszek nadrabia miną, ale jest pełen obaw, czy Halince nowy instruktor bardziej niż on przypadnie do gustu.
Jak pani Halinko samopoczucie?
Wspaniale.
Tu mi ten, ten pan starszy powiedział, że pani już doskonale prawie się porusza samochodem.
Tak.
Halinko, i wydaje mi się, że w ogóle nie kłamałem.
Tu w prawo pojedziemy.
Trudnymi...
Oczywiście mamy znak A siedem, ustąp pierwszeństwa, czyli ci, co są w kółeczku, musimy ich.
Puścić.
Zarąbiście. Sprzęgło na dół. Na dół sprzęgło. Słuchamy, co mówię. Sprzęgło na dół. Trzymać. Jak ja mówię, to trzymać na dole. Nie dodawać gazu.
Dwójkę, Halinko, trzeba dać, wiesz, bo zanim Łukasz ci powie, no to będziemy prawie w Tarnowie.
Dwójka. To jest trójka.
To jest trójka.
Halina dziś jakaś nieswoja.
Czy nie?
Oczywiście Halinka wie, że tu jest biegów sześć.
Tak, ale wystarczy nam na razie ta dwójka, naprawdę. Jedziemy, jedziemy, gazu, bo zielone przecie. Tu uciekamy, tak jak strzałki prowadzą. Pięknie, ogień, gaz. No i tu wszystkich zrobimy. Trzymak tego gazu. Jeszcze, jeszcze. Noga z gazu i trzy. Sprzęgło na dół i do przodu. Pięknie.
Przypominam, że wracam z soru i opaczono mi nogę. Ja bym nie chciał tam za chwilę się ponownie pojawić, żeby mi op op opaczono serce, bo przecież normalnie zaraz piznę na zawał.
Noga z gazu, noga z gazu. Nie bój się, ja tu siedzę. Rany boskie, coś nie możemy trafić w pas.
Halinkę wyraźnie coś lub ktoś stresuje.
To z kim się lepiej jeździ? Ze mną czy z tym starszym panem?
Halina, zastanów się, zastanów się, zanim odpowiesz.
Zobaczymy.
Każda będzie zła.
Wyższy bieg. Trójka.
Dlatego Halina dyplomatycznie milczy.
A jak tam znaki? Ogarnięte już?
Ogarnięte.
To ten żółty mnie interesuje, co tam widać po prawej stronie.
Ustąp pierwszeństwa.
To za ogarnięte.
E, nie, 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 to jest... Kurde, no.
Przy nowym instruktorze Halinka nieco ucichła i Zbyszek raczej może być spokojny o to, że jego ulubiona kursantka go nie opuści. To już ostatnia trzydziesta godzina jazdy Kacpra, który jest kierowcą dobrym, ale daleko mu do dżentelmena. Ostatnio Aneta wezwała strongmana, żeby ujarzmić Kacpra.
Jedzie, k***, jedzie.
I jego nienawiść do rowerzystów. Jeśli metody Anety podziałały, to na tej ostatniej wspólnej lekcji powinno być inaczej niż zwykle.
Widzę, że dawnośmy się nie widzieli, bo widzę, że guma dzisiaj. Będziesz uprzejmy ją zlikwidować?
Tak.
Czekaj, pomogę ci. Tam ci coś nie widzisz.
Super.
A co ty masz z tymi gumami?
No jakoś tak, wiesz.
W Kacprze budzi się natura psychologa. Trzeba jednak przyznać, że wydaje się dziś wyjątkowo wyciszony.
Kacper, Kacper, gdzie jedziemy?
Co?
Czemu zmieniliśmy pas nagle? Z powrotem.
Okej.
No, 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 no i ciągło. I patrz, z dwóch stron. Linia ciągła.
No nie puścił mnie, no.
Tego i tego zblokowałeś. Obydwu. Przepraszamy pana tam w srebrnym.
Przecież jadę Elką, wybaczy mi.
Anetko, jak ci się podoba odmieniony kursant?
Jak ja dzisiaj mam komfort jazdy, nie szarpiesz mną w lewo. Będziemy jechać.
W lewo?
Mhm. Jedziesz tak spokojnie, płynnie, delikatnie. Wow. No po prostu...
Człowiek się uczy, wiesz.
Kurczę, no. Ja wiedziałam, że ty rokujesz, ja wiedziałam.
Ta.
Pojawia ci się opcja w głowie, że nie zdasz? U siebie samego.
Uświadomiłem sobie, że, że są pewne, są pewne niedociągnięcia.
Że to nie takie proste.
Rozumiesz? I
I że może być różnie.
tak.
O, rowerzysta. Ty ich nie lubisz, nie?
No. No ładny rower ma.
A ja mam dla ciebie dzisiaj taką niespodziankę, żebyś zapamiętał na końca życia rowerzystów i ich pozycję na tej drodze.
Tak?
No.
Kacper gardzi cyklistami.
Mm, to samo miejsce. Tu ich nie lubisz, <laughs> bo tu skręcasz na ścieżkę. Widzisz, kurde, no, on się tutaj zdenerwował. My tu dziś będziemy szukać miejsca po lewej stronie. My się teraz, Kacperku, przesiądziemy na pojazd, obok którego zaparkowałeś, chodź.
Ale że co?
Oto cała Aneta i znowu jej nietypowe metody.
Chyba se...
Tu masz, tu masz te, tu masz łatwo pozapierdzielać, bo sobie przyciskasz tylko nogę, a tu będziesz miał siłą mięśni mnie powozić.
Chyba se jaja robisz. Ja...
Zobaczymy, jak z tej strony to wygląda, jak jest wolniej. Chodź.
To się dzieje naprawdę.
Serio?
Serio?
Jak się tym jeździ?
<laughs> No właśnie, nie?
Czy w nogach Kacper jest tak mocny jak w gębie?
Co, jedziemy?
No jedziemy.
Kacper Anecie nie odmawia.
Teraz napierniczałeś na rowerzystów, teraz zobaczymy, czy na kierowcę będziesz napierniczał.
Ale jazda.
O, jak fajnie! Powiem ci, na lato zajebiście.
Słuchaj, ja lubię, ja lubię spontaniczne, romantyczne randki, ale to jest trochę przegięcie.
Prawda? Ale takiej nie miałeś, powiedz. Nikt ci nie zafundował takiej, widzisz?
Nie.
No i o to chodzi.
Kacper szybko się rozkręca.
Wow! Kacper!
Ja.
Ja tu nie mogę hamować, halo! Ja tu nie mam kontroli w ogóle, błagam cię. Widzisz, Kacperku, jaki tutaj jest znak? Patrz, jak teraz znaki lepiej widzisz, bo wolniej jedziesz, nie? To jaki był? Gdzie jedziemy?
W lewo.
Ja ci kierunkowskaz włączę.
Ja mogę puścić tą kierownicę,
Mik, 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 my tutaj. Fajnie, fajer, naprawdę. Mnie jest super.
ale nie wiem, za co ty mi to wszystko robisz.
Dbam o to, żebyś to z każdej strony poznał, jak to wygląda na drodze, żebyś się nie denerwował na tych rowerzystów, którzy na przykład niektórzy zarabiają tak na życie.
Zapraszam, pięć złotych. W towarzystwie tej pani dziesięć.
Patrz, jak ludzie się uśmiechają.
No.
Widzisz, kierowcy inni. Popatrz, jak traktują nas tutaj z szacuneczkiem. Mnie się bardzo podobało.
Kacprowi chyba trochę mniej, ale przydadzą mu się ostatnie szlify przed egzaminem.
Lubisz już trochę bardziej rowerzystów? Mają ciężko, widzisz. Ale zobacz, jacy wyrozumiali byli dla nas kierowcy.
Kacper na pewno to docenia, jednak tymczasem z ulgą zmieni napęd. Docenić trzeba starania Iwony Klocko. Przeszła na dietę, z instruktorem znalazła wspólny język, powoli robi postępy w jeździe, a na poprzednich zajęciach udało jej się ładnie zaparkować.
Tak?
Iwona zakończyła już kurs i dziś czeka ją egzamin wewnętrzny na Śląsku u Justyny.
Jak masz na imię?
Iwona.
Iwonka.
Mhm.
Justyna jestem. Tak?
No witam, witam.
Okej. A ty kim ty jesteś? Jak masz na imię?
Ja jestem nikt.
Nie jesteś nikt?
<laughs>
No
Łukasz,
Pasażer.
nie, no. Jak masz na imię?
Łukasz.
Łukasz.
Cześć Łukasz, Justyna. <laughs> Okej, no to co? To zaczynamy, tak?
Dobra.
O, te, no teraz to ja rozumiem.
O, no wreszcie, zero jakiś.
Prawo na skrzyżowaniu.
To, to, to jest ta łapka.
To jest prawa. Mhm.
Jezu, boję się ludzi przejechać.
Uh, przejechanie na żółtym. O, a to teraz w zakręt, co teraz dodajesz gazu?
No ale... Nie. Tak jak...
Mówiłem, że się rozkręci, to będzie jak W R C.
Tak jak było.
Tak, jaki bieg wrzuciłaś?
Jezu, no...
Teraz dałaś który bieg?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Stres.
Jezu. No i no.
Jedynka!
Błędy Iwony na razie nie psują nikomu humoru.
No. Dobre, nie?
Dawaj, kręć tu do prawej.
Dobre.
Zwracaj uwagę, jak wrzucasz biegi.
Auto jest inne. Dobra, teraz to już tak trochę uwagi poświęcę.
Który?
No.
Teraz zobacz, jaki bieg wrzuciłaś. Patrz, jakie masz obroty. Czyli...
Zrób coś, Iwonko.
No ja nie umiem na tym, no.
Iwonka, rozgrzałaś się. Zaczynamy egzamin wewnętrzny.
O Jezu.
O, uuu, zaboksowanie kół, nie wolno takie rzeczy robić.
Ah, no wreszcie, muzyka dla moich uszu.
Łukasz, nie pomagasz.
Przejechanie po podwójnej ciągłej, od razu oblanie egzaminów.
No to trudno.
Tak?
Tu zjeżdżamy na...
Tak, na prawy pas. Iwonko, na egzaminie nie możesz pytać egzaminatora, gdzie masz jechać, okej? Czekasz na polecenie.
Robi się nerwowo.
Oblanie egzaminu. Nie zatrzymanie się na strzałeczce.
No, żeśmy się...
Miałaś zatrzymać się tuż przed sygnalizatorem. To już jest, Iwonko, oblanie egzaminu.
No to trudno.
Niestety. Iwonko, halo.
No. Jestem.
Ale już zupełnie zrezygnowana.
No.
Iwonko, ruszamy.
No i co? Czemu? No przecież nic nie jechało.
Ale zaczęło jechać. Iwonko, niezatrzymanie na sygnalizacji warunkowej jest to koniec egzaminu. To jest tak jak niezatrzymanie się na stopie.
No to dobrze. Mhm.
Justyna bezlitośnie wypunktowała błędy Iwony. Metoda pod tytułem No trudno nie wróży Iwonie szybkiego zdania egzaminu. Tymczasem Kacper po kursie i wielu zabiegach Anety jej wydaje się zupełnie odmieniony. Wreszcie można z nim normalnie porozmawiać.
Byłeś grzecznym chłopcem raczej w domu?
No tego nie mogę powiedzieć, niestety.
Nie? Raczej zbuntowanym chłopcem byłeś?
Tak. Były akcje typu ucieczki z domu, zostawianie listów, że się mieszkało na parterze, no to się wychodziło oknem.
Tak? Coś ty.
No i wracało się ko- koło siedemnastej, jak się zgłodniało trochę.
No aha, to tak uciekałeś na parę godzin.
Tak. No tata miał ciężką rękę.
Tak?
<laughs>
Dostawałeś wciry?
Dostawałem w ciry, nieraz się dostało. Teraz jest bezstresowe wychowanie, nie?
Ta jazda dla Anety w końcu też jest bezstresowa.
Z ojcem teraz masz kontakt, okej?
Ojciec nie żyje.
Nie żyję, przepraszam.
Nie żyje od trzynastu lat chyba.
Ale to jakiś wypadek za kółkiem prowadził?
Zginął w wypadku. Tak, za kółkiem.
To wariat był?
No, lubił poświrować.
Po kimś to masz? Brakuje ci go? Masz...
Teraz już nie.
Ale były momenty?
No, no to pewnie, no to przecież jak się ma jedenaście lat, no to się wchodzi w ten wiek, gdzie by się najbardziej przydał ojciec, nie?
No wiesz, ja miałam dziewiętnaście i też uważam, że to był wiek, kiedy najbardziej by się przydał, ale... Nigdy nie jest dobry moment chyba.
Ale na całe szczęście mama nadrabiała i za niego, i za siebie, także chwała jej za to, jest dobrze.
Ogarnęła.
Tak, ogarnęła wszystko wzorowo.
A ile was było w domu?
Dwójka, ja i brat młodszy. Jest tu w okolicy jakaś stacja benzynowa?
No jest, zaraz.
Wiesz co, napiłbym się coś.
Dobrze.
Bezalkoholowego oczywiście.
Uff, już się przestraszyliśmy.
Ja mam pewien pomysł. Tak naprawdę to nie chce mi się pić, teraz ja ciebie gdzieś zabiorę.
Okej. Gdzie mnie zabierzesz?
No to jedziemy.
Nie wiem gdzie, ale jedziemy.
Przemiany Kacpra ciąg dalszy.
Do myjni mnie zabierzesz?
Proszę bardzo.
<laughs> Brudne auto mam.
Nie, to nie o to chodzi.
Chodzi o to, że...
Zabrał cię ktoś kiedyś na myjnię?
To już ostatnia wspólna jazda Kacpra i Anety. Kacper przygotował dla Anety niespodziankę. Czy uda mu się zatrzeć pierwsze, nie najlepsze wrażenie?
A pamiętasz, jak mówiłem ci o romantycznym karmieniu łabędzi? Pamiętasz?
Mm.
Co prawda nie mamy bułki.
Ale mamy łabędzie? <laughs>
Mam tu gołąbka. Przygotowałem coś specjalnego.
Podać ci tą Tośkę twoją?
Tak. Bardzo cię proszę.
Patrz, jak auto nam się myje, a my jeszcze coś będziemy...
Truskaweczki.
Wow!
Od słodkiej kobiety, słodka przekąska.
Nie mogę, no patrz, kurde, to jeszcze mam śmietankę do tego.
Proszę, częstuj się. Bita śmietanka.
Wow!
Proszę bardzo.
Niezdrowe, ale...
Oj tam, oj tam.
Mm. No to konsumuję.
Kto by pomyślał, że Aneta będzie kiedyś Kacprowi jadła z ręki?
Mm. Bardzo mi się podoba dzisiejsza jazda, powiem ci. <laughs> Dajcie śmietany niezdrowej.
Spoko, nie?
Chyba wszystkim się to podoba. Kacper pod maską cwaniaka i twardziela ukrywał fajnego i wrażliwego chłopaka.
A teraz będzie mało romantycznie, bo przed nami egzamin wewnętrzny Łukasza Klocko, który całkiem dobrze radzi sobie i z kierownicą, i ze zgryźliwością swojego instruktora.
Ja dziękuję.
Mówiąc inaczej, po prostu ci ignoruję.
Sam zresztą, podobnie jak mama, nie potrafi trzymać języka za zębami. Jak wzajemne złośliwości zniesie Justyna, która dziś kolejny raz będzie egzaminatorem?
No, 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 no.
Pierwszy błąd, niezasygnalizowanie skrętu, zmiany kierunku ruchu.
Tym razem w loży szyderców zasiadła mama Klocko.
Świczki ci zapomniałam zapolić.
Na skrzyżowaniu w lewo. Uhuhu. Który pasem?
Moment, sprawdzałem w lusterku najpierw, nie?
Pamiętaj, synu, że w Katowicach tylko z brzegu jeżdżą.
Nie stosujesz się do ekodrivingu?
Nie, bardzo się stosuję, już zwalniam.
Jazda na wysokich obrotach? Niedostosowanie biegu do obrotów silnika do danej prędkości?
Ale już zwalniam.
Justyny jakoś nie bawią riposty Łukasza.
Na pierwszym możliwym skrzyżowaniu skręć w lewo.
Obce miasto i obca instruktorka wywołują stres nawet u tak dobrego kierowcy, jakim jest Łukasz.
Zobacz, co robisz. Zajeżdżasz mu drogę. Co by tutaj było już?
Koniec.
Koniec egzaminu.
Justyna daje jednak Łukaszowi drugą szansę.
I w prawo na skrzyżowaniu. Najechanie na krawężnik to już jest oblanie egzaminu. Łukasz.
Łukasza wyraźnie zawiodły nerwy. Przydałoby się też trochę wsparcia z tylnego siedzenia. dwudziesta szósta godzina jazdy. Malwina obraziła się na Zbyszka, jednak ostatnio okazała skruchę.
Przepraszam i mam nadzieję, że tylko będzie teraz lepiej.
Przeprosiny zostały przyjęte.
Super.
Podopieczna Zbyszka jeździ całkiem nieźle, choć ciągle zdarzają jej się nieprzewidziane przypadki. Ostatnio ktoś ją zastawił i wspólnie ze Zbyszkiem musieli szukać winowajcy. Dziś podczas jazdy kontuzjowanego Zbyszka zastąpi instruktor Łukasz.
Ups.
Na bogato, z początku.
E, w innych samochodach, w których jeździłam, strasznie sprzęgło y, ciężko się naciskało.
No, bo pewnie ze starszym panem to tak wszystko ciężko chodzi.
<laughs> Nie, no nieprawda, pan Zbysiu jest kochany.
Tak?
No oczywiście. Ja lubię starszych panów.
Mistrzowi ciętej riposty jakoś odjęło mowę.
Dobra, ruszamy. Kręcimy i popuszczamy sprzęgło.
Malwina kończy niebawem kurs i kręci naprawdę ładnie.
I trójka. Rany boskie. O matko, prawie zginęliśmy. Ja żem se mógł ręcznik wziąć na tą jazdę.
O, no ja to samo.
Ja też już cały mokry jestem.
Jazda z Malwiną może podnieść ciśnienie.
Stop, Madrysiu, kochana. O, udało się.
O, nerwy były, ale już teraz, już jest okej.
Już przechodzą? Że taka ładna dziewczyna to musi mieć sporo adoratorów.
Nie, nawet nie ma z tym problemu.
Nie? Nie ma problemu z tym?
Nie.
Mam chłopaka i...
Czyli taka nie do zdobycia.
Nie do no oczywiście.
Modelem jest?
Nie.
Nie?
<laughs> Nie, no jak ja bym miała być z modelem, to chyba bym ocipiała.
O Matko Boska, czemuż to?
No gdzie no, chłop, który się zbiera dłużej niż ja. A zresztą modele to same te. Wie pan, wie pan co?
Co są, co są? T T?
No, mo, no te te.
A, rozumiem.
A po przerwie Malwina odkryje przed nami tajniki seksapilu.
No żeż kurde mać.
Atmosfera stanie się naprawdę gorąca.
Się za chwilę nie okazało, że się gotujemy.
I zrobi się mokro. Łukasz zastępuje dziś kontuzjowanego Zbyszka i wyraźnie jest wybity z rytmu przy uroczej Malwinie.
Ja sobie oksy założę.
Co sobie założę?
Oksy.
Słońce zaszło.
A, o nie, i będziemy tu stać w korku.
Stanie w korku wychodzi Malwinie perfekcyjnie.
Usta.
No żeż kurde mać. To może po jeździe albo przed jazdą by się może malowała, a nie w czasie.
Muszę, muszę, muszę.
Odłoży mi to, bo normalnie matko malować mi się będzie. No nie wiem.
A,
Instruktor oniemiał.
nie ma tragedii, już umiem jeździć.
Że co?
Może trochę
Co za... No nie, fotel mi będzie... No przecież urwę jej głowę za chwilę, jak Boga kocham. Przecież teraz kopytami nie dostanie.
dostaję. Teraz jest chyba lepiej.
Łukasz, musisz wziąć się w garść.
Poćwiczymy coś pod górkę, może ruszymy z ręcznego.
O ja...
Stop.
A z, ze sprzęgłem.
A sprzęgło to kurde kto wciśnie? Zaciągmy hamulec ręczny. Opuszczamy sprzęgło do momentu, aż zaczniemy czuć, że zaczyna ruszać. Dobra.
A.
A.
Ten wyciek nie wróży nic dobrego.
To coś mi tu śmierdzi płynem. Się za chwilę nie okazało, że się gotujemy. No nie wiem, będziemy musieli się chyba zatrzymać. Może tu na przystanku, na końcówce, prawy kierunek i stop.
Wygląda na to, że kłopoty to specjalność Malwiny.
No niestety, popatrzcie, wąż oszczelniony. Taka sytuacja może ci się na drodze zdarzyć.
No, chodniki.
To jest numer na lawetę.
E, dzień dobry. E, chciałam, żeby pan przyjechał tutaj lawetą e, po naszą Elkę. To jest, e, to jest ulica Stefana Starzyńskiego. Tak, Starzyńskiego, dokładnie.
Malwina mogła dokładnie przyjrzeć się, jak wygląda udzielanie pomocy drogowej, a serwisant dokładnie przyjrzał się problemowi.
Ale teraz przynajmniej będzie na luzie.
No, teraz już nic nie muszę nacisnąć.
Pasy zakładaj.
I szefie, ruszamy.
Jedziemy.
W tym momencie to był najszczęśliwszy serwisant na ziemi.
Troszkę za wcześnie na nauce jazdy, już na lawecie to nie za dobrze.
No, tak wcześnie zaczęła. A pan jeździ z takimi modelkami?
No, zdarzają się.
Też? No.
O, proszę.
Obyś jeszcze tylko tak nie psuła tych aut, to już będzie dobrze.
Biedna Eleczka. No nie.
Malwina zdobyła zaś cenne doświadczenia drogowe oraz sympatię kolejnego instruktora. A w kolejnym odcinku
Słyszałeś to?
Karolina pokaże, czego się nauczyła.
Chciałam sprawdzić, czy masz pampersa dobrego.
Dzida będzie musiał przepraszać.
Mam dla ciebie taką małą niespodziankę.
Tak? Jaką? Trzeźwy jesteś?
Zaczną się egzaminy państwowe.
Zadanie jest nieprawidłowo wykonane, jeżeli chodzi o ruszanie na wzniesieniu. Proszę spojrzeć, co się panu świeci.
Za tydzień znowu jeździmy.